Witajcie, moi drodzy widzowie, dzisiaj będziemy budować sobie dwa takie oto robociki. Sorry, że nie było przez jakiś tydzień odcinków, ale nie, po prostu nie miałem pomysłów na odcinek. Dobra, zaczynajmy. Pierwszego, tego mniejszego, będziemy budować w ten sposób. Bierzemy taką część, przymocowujemy do niej w ten sposób te klocki, takie, no, które mogą utrzymać jakąś broń na przykład. Na środek dajemy tą oto y, dziurką taki klocek, no. Czekajcie, bo trzeba na początku równo ustawić te te, żeby one nie mogą być właśnie tak jak ja, trochę poprzekrzywiane, bo wtedy ten środkowy nie wejdzie. Dobra, jest w porządku. I później przechylamy tak i dajemy taki kwadracik. Hop. I potem po prostu taka główka na samą górę. Oj, czekajcie. No. Możemy mu dać jakiekolwiek bronie teraz, na przykład ja mam siekierkę i pistolet. Dobra, teraz ta większa postać, która już będzie potrzebowała no, stojaka, żeby ona w ogóle mogła stać. Ja sobie zrobiłem tak, że to jest niby dżin. Będziemy potrzebować, no, takiego koła, do którego już przymocowujemy coś takiego na środek. O. I teraz bierzemy taki, no widzicie, co to jest, taki bardziej, yy, nie no, nie mam do tego nazwy. Pamiętacie kadłub od tego, od yy, Sokoła Milenia. I dajemy tak. Potem na to taka część okrągła. Potem dajemy taką kamerę bez obudowań, że powiem, tak. No i przymocowujemy ją w ten oto sposób. Czekajcie.
Op. Teraz przymocowujemy główkę na samej górze. Sorry za dzisiaj mój głos, ale no, no, no choruję, co nie? No i mamy tak. Następnie y, dajemy mu, to może być jakikolwiek kolor, ja sobie taki ciemno-szary wybrałem, to jest już taka starsza część, nowych takich nie znajdziecie chyba. No i dajecie ją w ten sposób. Czekajcie. Op. Widzicie? Żeby tu było widać te, żeby tu było widać te, no te, te, na które się wczepia takie części. I już będziemy potrzebowali tylko dwóch dźwigni. Gdzieś mi uciekła jedna. O. I przymocowujemy je w taki sposób jak ręce. Od razu mówię, on ma wyglądać dziwnie, to jest taki dżin, to nie? Stąd te nogi, bo po prostu nie miałam pomysłów, a inne wszystkie nie pasowały. Czekajcie. I widzicie, tak ręce przymocowujemy tu i tu, drugie. Dobra, następnie bierzemy taką rączkę od droida na przykład, jakiś ktoś ma Lego Star Wars, i przymocowujemy tu. Yy... Jak mogliście zauważyć, ręka była prosta, taka bardziej do trzymania broni. Przymocowujemy ją w ten sposób, może być albo tutaj, albo tu. Ja ją tutaj umieściłem i możemy dać jakąś broń. Tymi łapkami, jego dźwigniami można ruszać. O, na przykład jak go tak ustawię, a to jest taka jego jakby broń, co nie? Bo tymi łapkami nic nie złapie. To możemy sobie schować tą jego broń. Czekajcie. O. Widzicie? I możemy mu zabrać ten pistolecik i będzie po prostu taki plecak. Ja myślę, że postać prezentuje się bardzo dobrze. To ma być taki właśnie dżin, podróżnik, wojownik, co nie? Wiecie, fantazja. Yy, no, widać po nogach, co nie? Nie ma nóg, tylko taki dym jakby szary, co nie? No. To jest taki, no, dżin, co nie? Z bronią. Tylko plecak w ogóle żyje. O, magia. Yy, I jeszcze jego, no załóżmy, że pomagier, co nie? Jego yy, Minions, co nie? W ogóle mod do Minecrafta Minions, yy, polecam. Yy, właśnie to jest taki ludzik, który no za nim chodzi, na przykład ścina mu drzewa, co nie? Coś tam chce jakiś szałasz. Sałas. Sza, szał. Dobra, nie będę, nie będę się, nie będę próbował tego wymówić. Dobra. To na tyle, na dzisiaj to tyle i widzimy się w następnych odcinkach. Pa!